Coraz śmielej modele numeryczne widzą mocny napływ ciepła, który miałby się pojawić albo trzydziestego maja, albo pierwszego czerwca. Tu mamy wyliczenie na pierwszego i przede wszystkim drugiego czerwca. Anomalia temperatur na wysokości dwóch metrów. I zobaczcie, Europa Środkowa i Polska na czerwono. A to nic złego w tym wypadku, to oznacza, że temperatury mogą przekroczyć dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu stopni Celsjusza, podczas gdy po Europa południowo-zachodnia i zachodnia z bardzo niskimi temperaturami, więc sytuacja może się odwrócić. To ciepło może trwać u nas aż do trzeciego, czyli całe dwa albo trzy dni, ale może być to ciepło nawet do trzydziestu stopni Celsjusza w Polsce Zachodniej i w Polsce Centralnej. Dlatego też bardzo istotne jest, abyśmy na bieżąco sprawdzali kolejne wyliczenia modeli numerycznych, ponieważ no, przed nami być może bardzo mocny zwrot w pogodzie i po bardzo zimnym maju będziemy mieli naprawdę bardzo ciepłe wejście czerwca. Szczegóły znajdziecie na naszym kanale Łowcy Burz. Paweł i Marta. Zapraszam.